Witam. W dzisiejszym odcinku Top 10 przyjrzymy się 10 najlepszym grom 2014 roku. Zapraszam. Numer 10. Plants vs. Zombies Garden Warfare. Jest to kolejna odsłona niezwykle popularnej serii gier w stylu Tower Defense. Tym razem deweloperzy z firmy PopCap Games postanowili stworzyć bardziej przebojową część serii Plants vs. Zombies. W przeciwieństwie do poprzednich odsłon serii, gra ta jest połączeniem elementów strategii Tower Defense, gry akcji oraz strzelaniny z widokiem z perspektywy trzeciej osoby. Oczywiście fabuła gry zostaje taka sama, czyli walka roślin z hordami zombie w celu ocalenia świata. Numer 9. FIFA 15. Jest to sportowy symulator, a mianowicie symulator gry w piłkę nożną. Kolejna odsłona serii gier FIFA wniosła dużo nowości na rynek sportowych symulatorów. Niemożliwym jest uwzględnienie wszystkich nowych funkcji tej gry w tak krótkiej notce, ale między innymi poprawiona została fizyka w grze. Najciekawszym trybem w grze jest Ultimate Team, a więc tryb, który polega na stworzeniu najlepszej drużyny ze wszystkich graczy na świecie. Numer 8. The Sims 4. The Sims to seria gier od studia Maxis z kategorii symulatorów życia. Jest to czwarta odsłona tej bestsellerowej serii. W grze The Sims 4 jesteśmy odpowiedzialni za prowadzenie naszego Sima przez życie, znalezienie pracy, miłości, założenie rodziny. To tylko mała cząstka tego, co czeka graczy w tej grze, która już dawno została mianowana światowym fenomenem. Numer 7. Titanfall. To pierwszoosobowa strzelanka science fiction obsadzona w czasach bliżej nieokreślonej przyszłości. W grze Titanfall ludzkość podzielona jest na dwie zwalczające się frakcje. Potężne korporacje oraz zbuntowani mieszkańcy od lat wyzyskiwani przez owe korporacje. Gracz wciela się w postać pilotów, czyli żołnierzy zdolnych kierować kilkumetrowymi tytanami.
The civilian fleet's right behind us.
Choć gra jedynie oferuje rozgrywkę w trybie multiplayer, to i tak grając w Titanfall można spodziewać się świetnej zabawy.
Most of the ships are running on fumes right now.
Numer 6. Wolfenstein: The New Order.
They beat us to the bomb.
Strzelanina FPP stanowiąca siódmą odsłonę serii Wolfenstein od studia Machine Games.
No one knows how.
Fabuła gry przedstawia alternatywną wersję historii, w której Trzecia Rzesza wygrywa II wojnę światową.
World was forced into submission.
Główny bohater zostaje wybudzony z ponad 20-letniej hibernacji i musi stawić czoła nazistom.
They took our freedom.
Numer 5. Watch Dogs. Jest to gra akcji z widokiem z perspektywy trzeciej osoby. Gracz wciela się w głównego bohatera, którym jest Aiden Pearce. Aiden Pearce żyje w Chicago, w mieście, którym infrastrukturą zarządza centralny system operacyjny, czyli CTOS.
Give me 4 seconds and a clear signal.
Aiden jest bardzo utalentowanym hakerem, który potrafi włamać się do każdego urządzenia elektrycznego i wykorzystać jego możliwości tak, aby wpływać na pewne zdarzenia.
Look in it, and you'll never know.
Gra oferuje niezbyt długi, lecz interesujący tryb gry single player, który przeplatany jest z trybem multiplayer.
But I want you to know.
Numer 4. Dead Rising 3. Dead Rising 3 to trzecia osłona słynnej serii Dead Rising, gry akcji skupiającej się na walce przeciwko zombie. Gra ta charakteryzuje się otwartym światem, setkami improwizowanych ataków oraz obecnością tysięcy przeciwników, którym gracz musi stawić czoła. Numer 3. The Last of Us Left Behind. Chociaż nie jest to pełnoprawny tytuł, to i tak znalazł się na naszej liście. Left Behind to dodatek fabularny do gry The Last of Us, który ukazuje wydarzenia poprzedzające akcję ukazywaną w pełnej wersji gry. Numer 2.
Diablo was defeated.
Diablo 3 Reaper of Souls. Reaper of Souls to pierwszy dodatek do trzeciej odsłony gry z serii Diablo.
For a time it seemed we would know peace,
Diablo to bardzo popularny cykl RPGów akcji z podgatunku hack and slash od studia Blizzard.
but it was not me.
Dodatek ten wprowadza nowy wątek fabularny, nową klasę postaci oraz zwiększa limit doświadczenia do 70 poziomu.
For Diablo's essence kneels at the Black Soul Stone. I cannot destroy.
Risen 3 is the biggest Piranha Bytes game to date, featuring a thrilling tale of demonic dangers and daring battles, set against the majestic backdrop of a beautiful handcrafted medieval world just begging to be explored.
Numer 1. Risen 3 Władcy Tytanów. Jest to trzecia odsłona gier z cyklu Risen wyprodukowanego przez studio Piranha Bytes. Jest to gra z gatunku RPG akcji, posiadająca wspaniałą oprawę graficzną oraz fabułę godną podziwu.
This time around, you'll get the chance to choose from one of three different factions to pledge allegiance to, which has consequences for the quest.
Risen 3 Władcy Tytanów to tytuł, w który naprawdę warto zagrać. To tyle w naszej dzisiejszej liście 10 najlepszych gier 2014 roku. A jakie są Twoje ulubione tytuły? Nie zapomnij napisać w komentarzu. Jeżeli Ci się podobało i chcesz więcej, możesz polubić film oraz zasubskrybować kanał. Tymczasem ja dziękuję bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka Top 10 i zapraszam na kolejny odcinek już za kilka dni. Do usłyszenia.